Może przejdziemy teraz do odsłuchu. czterysta pięćdziesiąt podpięte są pod amplituner Telefunken T R pięćset pięćdziesiąt, a jako źródło Philips C D trzysta cztery. Posłuchajmy, jak to brzmi. Może siódemeczkę. Może trochę głośniej nagrywam, dość jest dzisiaj późno. Tu już słychać, że będzie lepiej niż w czterysta pięćdziesiąt Super Hi-Fi. Bardzo wyważone, jeśli chodzi o dźwięk. Tu mamy wszystko. Tyle, ile trzeba. No nic, posłuchajmy. Jutro zrobimy zestawienie tych dwóch głośników. czterysta pięćdziesiąt Super Hi-Fi i czterysta pięćdziesiąt Professional. Na razie posłuchajmy.
Bardzo ładnie. Ta barwa może się podobać każdemu zwolennikowi Grundigów. Tu w kolejce czekają też Grundigi pięćsetki, które są równie bardzo chwalone. O te. Za jakiś czas trzysta dwadzieścia mikroboksy, które bardzo, bardzo lubię, uwielbiam je słuchać. Bardzo ładnie grają z nadem trzydzieści dwadzieścia A. A wydawałoby się, że są takie bardzo mikro, ale dźwięk potężny, uwierzcie mi. Bardzo nasycony. Całym pasmem nadają. Zresztą jak wszystkie Grundigi. Wspaniałe. No i super. Pozdrawiam.